Kiedy Jezus dzisiaj przybywa do ziemi Genezaret, dobija do brzegu jeziora, ludzie rozpoznają Go. Kiedy Go rozpoznali, biegają po swojej miejscowości, znoszą chorych wszędzie tam, gdzie On będzie przechodził, żeby chociaż frędzli Jego płaszcza się dotknęli, bo będą wtedy uzdrowieni. I rzeczywiście ci, którzy dotknęli się tych frędzli, odzyskują zdrowie. Słuchajcie, czy my wtedy, kiedy w pobliżu jest Jezus, na Eucharystii, na modlitwie, wtedy, kiedy mamy na wyciągnięcie Biblię, czy my Go rozpoznajemy, że On jest, że On działa? Czy wzbudza się wtedy w nas wiara, tak jak w, w tych mieszkańcach? Zaczynamy biegać, latać, być podekscytowani, że my chcemy Bogu oddać swoje życie. Gdzie jest ta wiara małego dziecka, która w nas już była? Gdzie żeśmy to zatracili? Dlaczego nie chcemy na nowo właśnie tak wierzyć? Co się z nami stało?